Dzisiaj w szkole wielka uroczystość. Obchodzimy pięćdziesięciolecie powstania Liceum Ogólnokształcącego, które wchodzi w skład zespołu. Liceum powstało w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym. pierwszego września tego roku cztery roczniki rozpoczęły naukę w liceum. Skąd cztery od razu na początku? Część młodzieży z Liceum Żywieckiego, z Liceum Kopernika przeniosła się do Milówki, bo bliżej domu. W związku z tym od samego początku istnienia liceum były cztery pełne roczniki.
Jestem najstarszym rocznikiem, który chodził do Liceum Ogólnokształcącego w Milówce. Rocznik siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Bardzo mile wspominam te lata, bardzo mile. Pamiętam, jak żeśmy jeździli autobusem. Tłoki były ogromne, bardzo dużo ludzi jeździło, przede wszystkim autobusem, bo przecież nie było tyle samochodów w tamtych czasach yy, samochodem, więc autobusy były przepełnione. Ja się ciągle spóźniałam na lekcje, przynajmniej jedną godzinę miałam w tygodniu zawsze nieobecną, bo się nie wyrabiałam, bo trzeba było cztery kilometry biegnąć do Rajczy na następny autobus, żeby zdążyć chociaż jedną godzinę się tylko spóźnić.
Te dwadzieścia pięć lat to tysiące dni rzetelnej pracy i ogromnego wysiłku nauczycieli.
Szkoła, która powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, to zasługa władz Milówki, które wiele lat czyniły starania, by to liceum powołać. Dlaczego aż trzeba było wiele lat czynić starania? No dlatego, że Milówka to wieś. Więc Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Konopnickiej w Milówce przez długi czas było jedyną w Polsce szkołą na terenach, szkołą średnią na terenach wiejskich.
Dla nas wszystkich szkoła jest częścią naszego życia, wiosną, radością i przeżyciem.
Ach, w, w klasie, chyba to było w drugiej klasie, yy, utworzyliśmy w klasie taki zespół, tak spontanicznie, zespół folklorystyczny. A dlaczego? Bo nasz pan wychowawca, pan Gąsiorek, był superowy, bardzo dobry, wymagający, lubił nas, ale niestety lubiał się i gniewać, jak nie było po jego myśli. On się nam z nami nie kłócił, tylko po prostu się nie odzywał, służbowo wszystko robił, tak jak się to mówi. Bo był wspaniałym matematykiem, nauczył nas bardzo wiele. No i, i po prostu chłopcy wpadli na pomysł, żeby właśnie ukoić go, że utworzymy sobie taki zespół i będziemy występować na naszych uroczystościach szkolnych. I oznajmili mu to i momentalnie mu to przeszło i znowu było super.
No pamiętam, jak mi przygotowali lekcję wychowawczą, e, klasy, której byłem wychowawcą. No to wyglądała ona w ten sposób, że kazałem zrobić wywiady z byłymi akowcami. Oni oczywiście się umówili, sami ze sobą zrobili te wywiady i przedstawili mnie. No. <laughs> A ci akowcy to byli rzeczywiście ludzie z Węgierskiej Górki. No, tylko, tylko oni to przedstawili. Ja, no i, i sami poddali głos i pytania i do, do, do tych staruszków niby i odpowiadali. No, później się przyznali, co to było.
Moi uczniowie byli wspaniałymi ludźmi. Nie wszyscy umieli matematykę, ale starali się zawsze zadowolić i mnie i utkwiła mi w pamięci taka wypowiedź jednej z moich uczennic. Mówi tak: nie umiem tej matematyki, ale tak mi było wstyd nie nauczyć się na tą lekcję, którą pani prowadziła, że zmusiłam się i się nauczyłam i dostałam piątkę. Bardzo byłam tym zaskoczona mile i ucieszona, że niektórzy moi uczniowie uczą się matematyki nie dlatego, że ją lubią, ale że lubią właśnie mnie.
Pana magistra Stanisława Porwisza, pierwszego dyrektora.
Ta pięćdziesiąta rocznica powstania liceum to jest także zapowiedź tego, że to będą następne lata rozwoju tej szkoły i nie waham się użyć takich, takich może górnolotnych słów, ale tak to czuję. Rozwoju szkoły i mm, spełniania takiej misji y, kulturowej, edukacyjnej w tym środowisku. Kiedy szkoła była zamknięta, bo było zdalne nauczanie, nie, Milówka była pusta. E, przykro było tak naprawdę e, patrzeć na te puste przystanki, puste ulice, puste sklepy, e, bo nasi uczniowie zamknięci w domach nie przyjeżdżali tutaj. Milówka była cicha, smutna. Teraz, kiedy tych sześciuset uczniów codziennie jest tutaj w Milówce, Milówka żyje.
I myślę, że to nie tylko żyje Milówka, ale żyje w takim sensie tętni życiem, młodością. To, to jest także zasługa tej szkoły, ale też i taka, tak jak powiedziałam przed chwilą, o, taka misja szkoły w tym środowisku.
Uczniów to bardzo dużo zapamiętałam, bo były takie czasem momenty, że prowadziłam zajęcia, lekcje, coś tam, coś tam i puszczałam utwory muzyczne do słuchania i kiedyś na lekcji uczeń mi się rozpłakał. I to do dziś pamiętam. On jest dzisiaj księdzem. I bardzo go zresztą lubiłam, bo był taki bardzo wrażliwy, taki, taki delikatny i jakoś mi do serca wpadł.
Kiedyś się spotkałam z uczennicą po latach już i mówi tak: pani profesor, e, wspominamy wiele, pamiętamy dość dużo z nauki, takich faktów, życiorysów, e, pamiętamy lektury, które omawialiśmy, ale właściwie najmilej i najbardziej wspominamy te nasze dyskusje, te e, czasem awantury o to, jak powinno być, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Mama celebrytka.
<laughs> No, e, I mówi tak, dziękuję właściwie za to, za te nasze dyskusje, bo życie nie jest czarno-białe i pani nam zawsze to mówiła. Myśmy się nieraz pytali, ale jak powinno być, jak powinno być? Ja mówię, no jakbyśmy jednoznacznie powiedzieli, jak powinno być, to znaczy, że lektura była niewartościowa, bo właściwie życie nie jest takie czarno-białe.
Ja oprócz tego, że uczyłem kilku przedmiotów, bo uczyłem yy, przysposobienia obronnego, potem geografii, bo to jest mój przedmiot, potem astronomii i jeszcze tam kilku pedagogicznych przedmiotów, yy, utkwiło mi w głowie to, że udało mi się zrobić coś takiego, czego nawet nie przypuszczałem, że się mi to uda zrobić. I to mi utkwiło, właśnie to. Mianowicie nigdy nie narzekałem na uczniów. Zawsze mówiłem, że oni przychodzą tutaj po to, żeby się uczyć, a nie po to, żeby wykonywać od razu pewne rzeczy. Tu się mieli uczyć. A jeśli ze mną współpracowali, To na pewno mieli y, dobre wyniki. Zresztą ja nie miałem uczniów, którzy by mieli oceny niedostateczne. Im było głupio nie umieć do mnie na lekcji. To jest dla mnie takie najważniejsze. Teraz, mimo że jestem kilka lat już nieobecny w szkole, mam listy, które do mnie piszą, spotykamy się bardzo często, czy na ulicy, czy gdziekolwiek. I zawsze pamiętają, że ja to byłem ja. Ja nawet jak się mnie bali, to się mnie nie bali. O, może tak.
Byłem komendantem szkolnym tak zwanego O H P, czyli Ochotnicze Hufca Pracy. Jeździłem sam i wysyłałem no na pewno kilkaset młodzieży nad morze, na Węgry, do Czech.
Na podwórku szkolnym stała grupa trzystu szesnastu uczniów. Z tego trzy oddziały z naboru do pierwszej klasy już tu, pozostałe oddziały z Liceum Żywieckiego. I wszyscy, i wy, i ja staliśmy i patrzyliśmy na siebie, myśląc, jaka będzie przyszłość tej szkoły.
Mam nadzieję, że kolejne lata przyniosą dalszy rozwój szkoły. Planujemy otwarcie dwóch pracowni językowych. Chcemy z prawdziwego zdarzenia pracownię przyrodniczą w ramach projektu Zielona Pracownia. Myślimy o modernizacji obejścia szkoły, tak by to obejście dostosować do potrzeb osób niepełnosprawnych, a mamy w szkole klasy integracyjne i uczą się uczniowie z różnymi niepełnosprawnościami u nas, ale także chcemy pokazać środowisku, jak modernizując obejście, pomagać naturze. Chcemy, żeby szkoła stała się takim miejscem, które promuje pewne trendy, promuje ekologiczne zachowania i ekologiczne postawy. Mam nadzieję, że uda się to wszystko zrealizować i czekają nas kolejne jubileusze, w czasie, który, w czasie obchodów których, tak jak dziś, dopiszą i władze z naszego rejonu, przedstawiciele tej władzy, którzy szkołę wspierają, dopiszą nauczyciele emeryci, dopiszą poprzedni dyrektorzy, a potem, jak będzie można to zaobserwować już w szkole, dopiszą kolejni uczniowie, którzy z wielkim zaangażowaniem i takim zapałem też włączą się w przygotowywanie kolejnych, kolejnych uroczystości.
Na koniec chciałabym powiedzieć, że ta szkoła jest szkołą, która bardzo mocno stawia na kształtowanie u uczniów empatii, otwartości, wrażliwości na drugiego człowieka. Jest potrzeba, trzeba pomóc. Za to naszym uczniom naprawdę należą się wielkie słowa uznania, za to też należą się słowa uznania całemu gronu pedagogicznemu.
Cieszę się, że mogłem uczestniczyć na dwudziestopięcioleciu jubileuszu tej szkoły i życzyłbym sobie, abyśmy się wszyscy za następne dwadzieścia pięć lat spotkali na pięćdziesięcioleciu. Cześć!